Siema, tak szybciutko robię autoryzację, bo ta cała zgłoszenie na policję nabiera wielkiego rozmachu. Także tak. W poniedziałek miałem mieć robione ogrodzenie, ale zadzwonił do mnie właśnie wykonawca tego ogrodzenia z wielkimi przekleństwami, co ja robię i w ogóle, bo on go zna i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Także ogrodzenia już mi nie będzie robić. Także słuchaj, Tomeczku, Tomeczku, nie ma żadnego z tym problemu. Ja ci powiedziałem coś przez telefon, nie? Także powiedziałeś mi, że jestem nagrywany. Także bardzo proszę o tą całą rozmowę. Zresztą ja i tak do ciebie przyjadę, pokażę twoją twarz, nie ma żadnego problemu i opowiem wszystko, co mi mówiłeś, jak właśnie masz tanich roboli, że oni ci robią ogrodzenia, a jak nie masz roboty dla innych, to wskakują i ci ten dom z marmurów budują, co mi pokazywałeś 300 metrów. Także nie ma problemu, ja wpadnę do ciebie z kamerą za to, co robisz, za to, że dzwonisz i do mnie mi wygrażasz praktycznie, mnie obrażasz przez telefon za to, że ja coś robię porządek dlatego, bo mojego dzieciaka uderzyli. Także poczekaj spokojnie, przyjadę, pogadamy, pokażemy ludziom, jak to wszystko wygląda. Bo chyba nie myślałeś, że się przestraszę ciebie. <laughs> Dobra, słuchajcie, to nie o tym. Także wykonawcy już na ogrodzenie nie mam, ale oczywiście mu powiedziałem, gdzie ma sobie wsadzić swoje usługi, nie? Także nie ma z tym żadnego problemu. To takie wrzutki, bo będę wam pokazywać postępy, bo on tam mi mówił, co tu robisz tam w ogóle. No chciałbym tą rozmowę całą. Mówiłeś, że nagrywałeś, krzyczeliście tam w kilku do tej słuchawki, także proszę o te nagranie. Jak ja wpadnę z kamerą, miej je przygotowane, ja je zgram, wrzucę je dla widzów, porozmawiamy przy kamerze, pokażemy, jaki jesteś kozaczek i tak dalej, i tak dalej. No i to na tyle. Słuchajcie, właśnie Magda też oczywiście jako matka wzięła wolne z pracy. Jedziemy na obdukcję do szpitala dzieciaka, jedziemy do psychologa, żeby sprawdzili profesjonaliści, czy on jakiś uszczerbek psychiczny na zdrowiu nie doznał z tego tytułu. Bo w tej Polsce, powiem wam kochani, to nie Anglia, to nie te życie, tutaj kurczę jest inaczej, także... No słuchajcie, no na pewno tak tego nie zostawimy, rozwój będzie potężny. I to na tyle. Będę wam wrzucał każdą, ale to każdą informację, co się wydarzyło, jak sprawa się zakańcza, kto dochodzi, kto odchodzi. Kto po jakiej barierze stanie, kto chce się bić, a kto chce sprawiedliwości. Wszystko będziecie mieli jak na dłoni. Niczego nie pominiemy. To lecimy.